Poznaje Wokulski Izabelę Łęcką zupełnie przypadkiem któregoś dnia w teatrze. Idzie na sztukę, ponieważ nie może sobie poradzić z tym, co czuje po śmierci Minclowej, czyli pierwszej, a właściwie <laughs> ostatniej żony. Małgorzata zmarła, on odsunął się od handlu. Oczywiście wszyscy mu wymawiali, że teraz żyje z pieniędzy własnej żony. Postanowił, że zajmie się nauką, książkami, ale nieopatrznie poszedł do tego teatru za namową Rzeckiego i okazało się, że poznał wówczas, zobaczył, jeszcze z nią nie rozmawiał, ale zobaczył Izabelę Łęcką. Miał wrażenie, że zna ją od wielu, wielu lat. Uważał, że jest ona mistycznym punktem, w którym zbiegają się wszystkie jego wspomnienia, pragnienia i nadzieje. Ogniskiem, bez którego życie nie miałoby stylu, a nawet sensu. Zobaczył ją pierwszy raz i już wtedy wiedział, że to jest kobieta, której względy są dla niego od tej pory najważniejsze. Myślał o tym, jak zbliżyć się do Izabeli. I takie oto warunki sobie postawił. Nie być kupcem albo być bardzo bogatym kupcem. Być co najmniej szlachcicem i posiadać stosunki w sferach arystokratycznych. Nade wszystko zaś mieć dużo pieniędzy. Wylegitymowanie się ze szlachectwa nie było rzeczą trudną. W maju roku zeszłego Wokulski wziął się do tej sprawy, która, którą jego wyjazd do Bułgarii o tyle przyspieszył, że już w grudniu miał dyplom. Z majątkiem było znacznie trudniej, w tym przecie dopomógł mu los. Tak, dopomógł mu los, ponieważ na Syberii poznał y, Suzina, to moskiewski bardzo bogaty kupiec, który robił interesy i zaproponował takie interesy właśnie Wokulskiemu, żeby zajął się dostawami dla wojska. Przypominam, że Suzin mówił do Wokulskiego Stanisławie Pietrowiczu. No i Stanisław Pietrowicz wykorzystał moment, wyjechał do Bułgarii i tam zarabiał pieniądze, narażając własne życie. Zarobił mnóstwo pieniędzy i wiedział, że robi to dla Izabeli. I spełnił te swoje dwa warunki. Miał dyplom szlachecki i miał pieniądze. Natomiast ona, kiedy zaczyna go widzieć w towarzystwie, jest zaniepokojona. Myśli, że jest to człowiek, który jest aferzystą, który ją osacza, który jest dla niej no, zagrożeniem. Mamy taki cytat.
Otóż w takiej chwili przychodzi ten kupiec, nabywa nasze weksle, nasz serwis, opętuje mego ojca i ciotkę, czyli ze wszystkich stron otacza mnie sieciami jak myśliwiec zwierzynę. To już nie smutny wielbiciel, to nie konkurent, którego można odrzucić, to zdobywca. On nie wzdycha, ale zakrada się do łask ciotki, ręce i nogi oplątuje ojcu, a mnie chce porwać gwałtem, jeżeli nie zmusić do tego, ażebym mu się sama oddała. Tak mówi Izabela Łęcka do, do panny Florentyny. Jest bardzo zaniepokojona. No i zjawia się któregoś dnia mm, u Wokulskiego w sklepie pani Izabela Łęcka. Wokulski siedzi i zajmuje się rachunkami. Obsługuje Izabelę pan Mraczewski. Na jego nieszczęście wdaje się w rozmowę z panną Izabelą, a ona tak jakby troszeczkę go kokietowała. Później, po wyjściu pani Izabeli, Mraczewski pozwala sobie na komentarze, które są dla Wokulskiego niezwykle oburzające. Mraczewski mówi o Izabeli w ten sposób. Ale, bo jak ona na mnie patrzyła, to ach, westchnął Mraczewski, jedną rękę kładąc na piersi, drugą podkręcając wąsika. Jestem pewny, mówił, że za parę dni otrzymam wonny bilecik. Potem pierwsza schadzka, potem dla pana łamię zasady, w jakich mnie wychowano, a potem czy nie gardzisz mną? Taką rozmowę słyszy Wokulski, kiedy sobie tak z Lisieckim właśnie, innym pracownikiem w sklepie poczyna Mraczewski i nie wytrzymuje po prostu i zwalnia Mraczewskiego. Wokulski cały czas próbuje spotykać pannę Izabelę. Przypomniał sobie, że w kościele z okazji świąt wielkanocnych będzie wielka kwesta. Udaje się tam i składa dar. Wtedy właśnie Izabela patrzy na Wokulskiego z niechęcią i mówi po angielsku do ciotki: mówiłam ci, że on się zjawi. Ta sytuacja jest po prostu niezręczna, bo rzeczywiście się zjawił, dał sowity grosz na cele charytatywne i pomyślał tylko, że szkoda, że nie rozumie, o czym rozmawiają Izabela i jej ciotka. Źle to jednak nie umieć po angielsku. Dziś wiedziałbym, co o mnie myśli, bo jestem pewny, że o mnie mówiła do swej ciotki. Trzeba nauczyć się. Powziął decyzję, że nauczy się angielskiego. Tymczasem Wokulski dowiaduje się, jaka jest sytuacja z posagiem panny Izabeli Łęckiej. Dowiaduje się również, że będzie sprzedawana kamienica Łęckich.
Wszystkie te istotne informacje próbuje wykorzystać, aby zbliżyć się do Izabeli. Również korzysta z usług, z usług pani Meliton, starszej kobiety, wdowy, która dostarcza mu informacji, gdzie Izabela się znajduje albo co się dzieje. Właśnie od niej dostaje list, w którym napisane jest o klaczy, którą baron Krzeszowski sprzedał własnej żonie Krzeszowskiej. Meliton donosi, że właśnie Izabela byłaby bardzo szczęśliwa, gdyby ta klacz wzięła udział w wyścigu,
Ale nie była już własnością Krzeszowskiego.
No i zjawia się okazja kupienia tej klaczy za pośrednictwem Maruszewicza. Tak się też dzieje. Wokulski zakupuje klacz i stawia ją do wyścigu. Wtedy też jeszcze słyszy. Izabela zwróciła się do niego z uśmiechem. Założyłam się z ciocią, rzekła, że baron nie utrzyma swojej klaczy do wyścigów i wygrałam. A drugi raz założyłam się z panią prezesową, że klacz wygra. Jak usłyszał to <laughs> Wokulski, no wiadomo co zrobił. Bardzo mocno podpłacił dżokeja i jak wiemy, klacz wygrała. Pieniądze te przekazał na cele charytatywne na ręce pani Izabeli Łęckiej. Natomiast ta sytuacja dała do myślenia Izabeli, jak bardzo szarmancki jest Wokulski. Z Krzeszowskim jeszcze sprawa była inna, ponieważ Krzeszowski obraził Izabelę. Kiedy dowiedział się <laughs> baron Krzeszowski, co się zadziało i że to właśnie jego klacz wygrała, ale ona już nie jest jego, no to była sytuacja taka, że Wokulski odbiera pieniądze, daje paczkę banknotów pani Izabeli i mówi, czy pozwoli pani, ażebym na jej ręce złożył to dla ochrony pań? Panna Izabela przyjęła paczkę z uśmiechem i prześlicznym spojrzeniem. Wtem ktoś potrącił Wokulskiego. Był to baron Krzeszowski. Blady z gniewu zbliżył się do powozu i wyciągając rękę do panny Izabeli zawołał po francusku. Cieszę się, kuzynko, że twoi wielbiciele triumfują. Przykro mi tylko, że na mój koszt. Witam, panie, dodał, kłaniając się hrabinie i prezesowej. To spowodowało, że Wokulski się wściekł i wyzwał barona na pojedynek, chroniąc Izabelę, dbając o jej reputację, a także honor mu nie pozwalał zostawić tego bez odzewu. Wokulski wyzwał go na pojedynek, w którym Krzeszowski nie trafia Wokulskiego, natomiast Wokulski trafia w pistolet barona, który wybija mu ząb. No i tak to się stało, że krzeszowski baron przeprasza później Izabelę. I później są sytuacje, które już opisywałam w poprzednich filmikach i do nich y, Państwa i Was odsyłam. Y, sytuacje z Rossim i z Molinarim. Będą tam również zaręczyny Wokulskiego z Izabelą Łęcką i te sytuacje, które są powiązane, co się działo. Więc to omijam w tym filmiku. Musimy wrócić do pobytu Wokulskiego w Paryżu. Przypominam Wam, że filmy, które nakręcam o lalce, powinno się oglądać według kolejności zamieszczania. Wtedy zrozumiecie całą psychologię postaci. Będzie widoczne również chronologiczne zachowanie pewnych zdarzeń. Otóż wracamy do Paryża. W Paryżu Wokulski znalazł się z powodu wymówek, jakie robiła Izabela mu po kupnie kamienicy. Po jakimś czasie Wokulski stwierdza w Paryżu, że chyba tu zostanie. Każdy zresztą dzień w Paryżu przynosił mu nowe idee albo rozjaśniał tajemnice jego własnej duszy. Ważny to cytat, ponieważ rzeczywiście pobyt w Paryżu Wokulskiemu daje pewną przestrzeń. Nie widzi Izabeli, chociaż raz zdawało mu się, że ją widzi. Miał tak zwane widzenie, ale to była inna kobieta. Wokulski bardzo cierpi. Myśli o tym właściwie, do czego w życiu dojdzie, albo doszedł już. Myśli o tym, jak idealizował miłość. Im więcej porównywał swoją miłość do panny Izabeli z uczuciami ogółu mężczyzn dla ogółu kobiet, tym bardziej wydawała mu się nienaturalną. Bo jak można zakochać się w kimś od jednego rzutu oka? Albo jak można szaleć za kobietą, którą widzi się raz na kilka miesięcy i tylko po to, ażeby przekonać się, że ona nie dba o nas? Takie przemyślenia ma Wokulski. Z jednej strony widzi to, że jego miłość jest nienaturalna, jest w pewien sposób idealizowana, ale z drugiej strony nie potrafi się wyzwolić z tej miłości. Cóż dalej się dzieje w Paryżu? Wokulski ma swoje zajęcia. Ja nie będę o nich tu mówić, o tych spotkaniach z Geistem i z innymi e, ludźmi. Natomiast chcę się skupić na tym, co czuję w stosunku do Izabeli.
Ważny moment to jest taki moment, że Wokulski czyta literaturę romantyczną i w pewnym momencie mamy takie oto przemyślenia. Wokulski dochodzi do wniosku, że książki, które czytał, książki wzięte z romantyzmu, nic dobrego mu nie przyniosły, że zatruły jego duszę, że pokazały miłość uwzniośloną, piękną, a czasami miłość taką, która jest niedostępna. Porównuje siebie do Mickiewicza. Jeżeli poezja zatruła twoje życie, to któż zatruł ją samą? I dlaczego Mickiewicz zamiast śmiać się i swawolić jak francuscy pieśniarze, umiał tylko tęsknić i rozpaczać? Bo on, tak jak i ja, kochał pannę wysokiego urodzenia, która mogła stać się nagrodą nie rozumu, nie pracy, nie poświęceń, nawet nie geniuszu, ale pieniędzy i tytułu, mówi sam do siebie Wokulski. To trudne, ciągle czuje się gorszy, ciągle ma wrażenie, że ta miłość jest do Izabeli niezasłużona, ponieważ on nie jest arystokratą, tak jak ona. Wokulski jednak decyduje się, że poświęci się nauce. Ciągle ma te rozterki w Paryżu, kiedy spotyka się z Geistem, kiedy widzi jego pracownię, kiedy zastanawia się nad tym, cóż właściwie dała mu ta miłość do Izabeli, kiedy ma wciąż zranione serce. Mówi w końcu sam do siebie, że powinien tu zostać, powinien otworzyć się na Paryż, bo przecież Paryż otwiera się na ludzi. Paryż daje możliwości, nie to co Warszawa, gdzie człowiek musi wyrywać swoje, walczyć o wszystko i ciągle ma kłody pod nogami. Sprzedam sklep, myślał. Wycofam moje kapitały i osiądę w Paryżu. Nie będę zawadzał tym, którzy mnie nie chcą. Będę tu zwiedzał muzea, może wezmę się do jakiejś specjalnej nauki i życie upłynie mi. Jeżeli nie w szczęściu, to przynajmniej bez boleści. Wokulski już wie, że miłość to jest boleść, idealizowanie własnej kobiety, która właściwie nie jest własna, to jest boleść, to jest cierpienie. Jedynie nauka dawała mu ukojenie. I teraz zastanawia się, czy tego nie uczyni, czy nie powróci do bycia naukowcem, do książek, ale nie do takich książek, o których nie chce już słyszeć, do książek, w których opisywana była miłość, do książek romantycznych, gdzie Cierpieniem było kochać. Porównuje się do Mickiewicza przecież. Mówi o tym, że tak samo jak Mickiewicz, on cierpi, ponieważ Izabela jest wyższego stanu. A przecież Maryla też nie należała do Mickiewicza. Nie mogła być dla niego. Wyszła za Puttkamera. Wokulski rozgląda się po Paryżu i czasami jest przekonany, że właśnie tu mógłby osiąść. I w zasadzie to wszystko by było do zrobienia, gdyby nie list, gdyby nie list od prezesowej Zasławskiej, wzywający go z powrotem do kraju. To, co działo się później, częściowo już macie opisane w filmikach, więc takie uzupełnienie tylko. Wokulski idealizuje swoją miłość. Wokulski chce zostać w Paryżu. Wokulski wie, że jest zraniony, ale mimo wszystko wraca. Kiedy prezesowa mu proponuje, aby pogodził się z Izabelą, aby ją przeprosił, on wraca. On nie może tej rany w sobie zabliźnić, nie może jej z serca wyrzucić, nie jest w stanie. I walczy w nim i ten bohater o cechach romantycznych, i ten bohater o cechach pozytywistycznych. Wraca do Warszawy i przekonuje się, że ludzie czekali na niego. Jest mnóstwo korespondencji do odbioru. Wielu właściwie nadawców nie zna. Kiedy idzie ulicą Warszawy, ludzie na niego patrzą, kłaniają mu się. Wielu nie zna. O czym to świadczy? Zdaje sobie sprawę, że jest znaną osobą, znaną personą, że coś zaczyna znaczyć. I znowu budzą się w nim, budzą się w nim takie marzenia, może złudzenia, że może nie wszystko stracone. Czyta drugi list od prezesowej. To jest już list, który czyta w Warszawie. Nie myśl, panie Stanisławie, kończyła, że zapraszam cię z powodu twoich świeżych awansów, dla pochwalenia się znajomością z tobą. Tak czasem bywa, ale nie u mnie. Chcę tylko, ażebyś odpoczął po swoich ciężkich trudach, a może i rozerwał się w moim domu, gdzie prócz gospodyni starej nudziarki znajdziesz jeszcze towarzystwo młodych i ładnych kobiet. Prezesowa to kobieta, która rozumie Wokulskiego.
Zakochana była przecież w Stanisławie, jego wuju, i musiała z niego zrezygnować, ponieważ nie był on dobrze urodzony. Dlatego znakomicie widzi, bardzo przenikliwie, co dzieje się w duszy Wokulskiego. Jest tym zaniepokojona i naprawdę chce mu pomóc. Później będzie rozmowa prezesowej właśnie z Belą, w której też padną bardzo mocne słowa na temat urodzenia i na temat zakochania.
Agnieszka Tomha, Edukacja, Poezja.